Sprawy Kronospanu. One już w tej chwili prokuratorzy zgromadzili cały szereg materiałów dowodowych. Jest opinia biegłego, będzie biegły następnie przesłuchiwany niebawem już. Są przesłuchiwani liczni świadkowie, zgromadzone są obszerne akta inspektorów ochrony środowiska, protokoły kontrolne. Wiem, że dla Państwa, dla mieszkańców ta sprawa jest ważna. I prokuratura, prokuratura krajowa przejęła sprawę. Przypomnę, pierwotnie zajmowała się tym prokuratura rejonowa w Mielcu, później to przeszło do prokuratury okręgowej w Tarnobrzegu. Sprawa jest bezpo-, pod bezpośrednim nadzorem prokuratury krajowej. Natomiast o co chciałbym zaapelować, skorzystając z obecności mediów mieleckich. Drodzy Państwo, gdy mieszkańcy Mielca wychodzili tak licznie na ulicę, protestując przeciw Kronospanowi, podkreślając, jak ważny jest to problem społeczny, to w związku z tym narzekali mieszkańcy, że nie działają organy kontroli, inspektorzy ochrony środowiska. Ale gdy jest teraz postępowanie prowadzone, gdy śledztwo jest w toku, o czym z artykułu sto osiemdziesiąt dwa paragraf jeden, który zresztą zaostrzamy, jak Państwo słyszeliście, będzie kara nie do pięciu, tylko do dziesięciu lat pozbawienia wolności, czyli będzie surowsza kara za zatruwanie środowiska, to w tym momencie wszyscy nabrali wody w usta. Świadkowie się wycofują, wycofują swoje zeznania, mieszkańcy boją się zeznawać. Drodzy Państwo, prokurator nie jest Duchem Świętym. Sam sobie nie wymyśli jakiejś jednej czy drugiej wersji. Nie spadnie mu ona z nieba. Prokuratorzy, żeby rzetelnie przeprowadzić śledztwo, jakiekolwiek, potrzebują dowodów. Przecież tych dowod-, te dowody nie spadają z nieba. Te dowody przynoszą mieszkańcy. Więc jeżeli mieszkańcy alarmowali przez tyle lat o różnych nieprawidłowościach, wysyłali informacje do organów kontrolnych, czyli do Inspekcji Ochrony Środowiska, a ta milczała, bo takie otrzymywałem sygnały, nic nie robiła w tej sprawie i mają na to dowody, na przykład telefony, czy jakieś komunikaty wysyłane do organów kontroli, to niech się z tym podzielą z organami ścigania. No, to jest kluczowe, drodzy Państwo, i chciałem w tym miejscu zaapelować o większą aktywność, o niewycofywanie się, bo jest tak jakby swoista zmowa milczenia nagle zapanowała. Prokuratorzy szukają, ale natrafiają na mur. Na mur obojętności, jakiegoś tak milczenia. Tutaj jest to swoiste pięć minut dla mieszkańców. Jeżeli teraz się nie podzielą swoimi wiadomościami, tym, co po tej pory podkreślali, o czym mówili i alarmowali, to śledztwo dalej nie pójdzie.
Także dla Państwa, drogie media, też to jest ważna tutaj rola do spełnienia. Informacyjna, tylko cieszę się, że tu jesteśmy. Tydzień temu, jak Państwo wiecie, ogłosiliśmy bardzo ważny projekt zmian w kodeksie karnym. Będą nawiązki na Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska stokrotnie podniesione, bo to, co najbardziej uderza przestępców środowiskowych, to są grzywny, to są kary pieniężne i będzie do dziesięciu milionów złotych zamiast obecnych stu tysięcy kary grzywny. Będą też, drodzy Państwo, podniesione kary za zaśmiecanie w lasach. W tej chwili jest pięćset złotych, a będzie do pięciu tysięcy. Oprócz tego będą podniesione dwukrotnie kary pozbawienia wolności. Będzie można trafić na dziesięć lat do więzienia z artykułu sto osiemdziesiąt dwa paragraf jeden, na przykład w oparciu o ten artykuł prowadzona jest sprawa Kronospanu. Będą wprowadzone nowe typy czynów zabronionych, zaostrzone. Jeżeli chodzi o materiały niebezpieczne, będzie do lat dwunastu. Także, drodzy Państwo, to jest cały pakiet zmian bardzo ważnych i chciałbym podkreślić, dla, że dla mnie sprawa Kronospanu jest bardzo ważna. To są moje y, zobowiązania wobec mieszkańców, którzy mi zaufali jako posłowi z Mielca i które chcę dotrzymać. Obiecałem, że sprawie będę się przyglądał i to czynię, ale też proszę o współpracę ze strony mieszkańców. Na koniec chciałbym wszystkim życzyć wesołych, zdrowych świąt y, i zachęcam do odwiedzin mojego biura w Mielcu oczywiście, przy Reja. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, precyzując, jeśli mieszkańcy mieliby materiały, chcieliby się po, podzielić, do Prokuratury Krajowej powinni się zgłosić.
Tak jest. Powinien się zgłosić do Prokuratury Krajowej bezpośrednio. Ta sprawa jest pod nadzorem Prokuratury Krajowej.